Bardzo dziękuję, że Państwo ponownie włączyli Studio CIRE. To oznacza, że od czasu do czasu zerkacie Państwo na kanał na YouTubie, portalu CIRE.pl. Proszę włączyć subskrypcję, jeżeli pojawią się kolejne ciekawe rozmowy o energetyce albo o transformacji energetycznej, otrzymacie Państwo powiadomienie. Dzisiaj na przykład będziemy rozmawiali o cenach dynamicznych. To jest dobry moment, żeby zatrzymać się na chwilę przy tym temacie, obejrzeć sobie go z różnych perspektyw i połączyć kropki. I w Studio CIRE właśnie pomagamy Państwu łączyć kropki. Moim gościem w Studio CIRE jest Dariusz Wierzbicki, menadżer do spraw rozwoju biznesu i wsparcia sprzedaży firma FORTUM. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dużo się mówiło w ostatnich tygodniach o cenach dynamicznych. Dużo jest też różnych ocen tego, jak ceny dynamiczne wpłynęły na polski rynek energetyczny z różnych perspektyw. Dziś jestem bardzo ciekaw waszej, czyli FORTUM perspektywy, ale zacznijmy może od takiego helikopter view. W ogóle jakie są trendy, jeżeli chodzi o ceny w sektorze energetycznym w Polsce w momencie, kiedy Pana spotykam w naszym studio, czyli na początku marca 2025 roku?
Jeżeli chodzi o trendy, to mamy trend zniżkowy. Ceny energii elektrycznej w kontraktach miesięcznych w tym roku od stycznia spadają, co jest dla nas istotne, ponieważ jedna z ofert, którą wypuściliśmy ostatnio na rynek, opiera się właśnie na takich kontraktach miesięcznych. Też rozmawiamy w marcu, więc pierwszy tydzień marca jest bardzo wietrzny, bardzo słoneczny, więc to pewnie też przekłada się na te ceny. Ja zajmuję się FORTUM segmentem klienta indywidualnego, więc dla nas istotne są ceny dla klienta indywidualnego. Jak wiemy, do końca września tego roku obowiązuje ustawa, która zamroziła ceny na poziomie 505 zł netto za megawattogodzinę. Więc tutaj dla nas najbardziej istotne będzie to, co będzie się działo po trzecim kwartale 2025 roku.
A jak wygląda wasza argumentacja handlowo-sprzedażowa, jeżeli chodzi o klienta indywidualnego? Bardzo mnie interesuje w ogóle nakład edukacyjny, jaki musicie włożyć, bo klient w ogóle wie, że jest coś takiego jak cena dynamiczna?
Jeżeli chodzi o ceny dynamiczne, to klienci mają bardzo małą świadomość o takim produkcie. Ceny dynamiczne, czyli ten produkt, który musieli wprowadzić najwięksi sprzedawcy w Polsce, czyli ci, którzy obsługują powyżej 200 tysięcy odbiorców, polega na tym, że cena zmienia się w każdej godzinie doby. Ta cena jest brana oczywiście z notowań na towarowej giełdzie energii i klient, taki indywidualny odbiorca, dostaje informację od swojego sprzedawcy dzień wcześniej, jest to mniej więcej w godzinach 16-17, z informacją, jaką będzie miał cenę energii elektrycznej w każdej godzinie następnej doby, bądź nawet w każdym przedziale 15-minutowym, bo taki handel na towarowej giełdzie energii również jest dostępny.
Jeżeli chodzi o klientów indywidualnych, w naszej ocenie nie jest to optymalne rozwiązanie. Dlaczego? Dlatego, że codziennie musimy śledzić te notowania i następnego dnia musimy dostosować to zużycie. Jak dobrze wiemy, te ceny są wyznaczane rynkowo, więc jeżeli więcej klientów chce korzystać z energii elektrycznej, to cena w danej godzinie doby będzie wyższa. Zwykle mamy szczyt zużycia klientów indywidualnych mniej więcej w godzinach popołudniowych, wtedy kiedy mamy mniejszą generację z OZE, czyli wtedy, kiedy przestaje świecić słońce, czyli jest to popołudnie i wieczór. Więc odbiorca, który chce korzystać z cen dynamicznych, musi codziennie dostosowywać swoje zużycie, żeby korzystać z energii elektrycznej wtedy, kiedy ona jest najtańsza. Więc takie rozwiązanie korzystne jest dla osób, które korzystają z magazynu energii, czyli w tych godzinach, kiedy energia jest droga, mogą korzystać z tej zmagazynowanej, a ładować ten magazyn wtedy, kiedy jest tanio, bądź klientów, którzy mają jakiś inteligentny system zarządzania energią w domu, tak żeby te urządzenia, które mogą być włączane w dowolnej godzinie doby, były włączane wtedy, kiedy generacja z OZE jest najwyższa, co oznacza, że wtedy ceny tych godzinowego zużycia są najniższe.
Delikatnie mówiąc, nie brzmi to jak prosty system, bo jest to trochę skomplikowane. Co więcej, pan właśnie zaakcentował, że przerzucacie na mnie pewien obowiązek, bo ja muszę coś sprawdzać, liczyć, angażować się w to. W takim razie, co klientów przekonuje do tych cen?
Jeżeli chodzi o ceny dynamiczne, to nie jest to popularne rozwiązanie. My w swoim portfolio nie mamy takiej oferty, mamy inną ofertę, która się opiera o ceny hurtowe. Z danych, które ostatnio były opublikowane, wiemy, że na terenie operatora Stoen 21 klientów korzysta z cen dynamicznych, na terenie Energooperator jest ich tylko 18. Te oferty są proponowane klientom od 1 sierpnia 2024 roku, więc już dosyć długo i to pokazuje, że te oferty niestety nie są popularne. Też trzeba przyznać, że wtedy jak 1 sierpnia był obowiązek, żeby ci najwięksi sprzedawcy wprowadzili te oferty, nie były one jeszcze wtedy tak atrakcyjne. Były dosyć wysokie opłaty handlowe i też nie były w ogóle promowane przez tych sprzedawców z urzędu. Jeżeli miałbym ocenić, jak to wygląda teraz w marcu 2025, to opłaty handlowe zostały u większości sprzedawców znacząco obniżone, więc tu jest plus, ale nadal te oferty nie są promowane przez tych sprzedawców. No i z uwagi na to, co powiedziałem wcześniej, czyli mało wygodne użytkowanie takiej oferty, klienci nie są zainteresowani na ten moment.
Jak będziemy sobie wspominali ten kwartał, powiedzmy za 3-4 lata, to może będziemy mówili, że to był trudny początek, bo są też takie głosy, że to i tak będzie w tym kierunku właśnie zmierzało, jeżeli chodzi o ceny energii elektrycznej. Pan podziela to zdanie, że to może być tak, że tego rodzaju rozwiązania i tego rodzaju rozliczenia zdominują za chwilę relacje na linii klient-spółki energetyczne?
Myślę, że tak, że wszystko będzie szło w tym kierunku. My jako firma FORTUM mamy doświadczenie też z rynku skandynawskiego, bo stamtąd się wywodzimy. No i ten rynek skandynawski jest dużo bardziej rozwinięty, dużo bardziej zliberalizowany, no i też odbiorcy są dużo bardziej świadomi ofert i tego, jak ten rynek działa. I tam obserwujemy dużo większą popularność cen dynamicznych. Na przykład na rynku szwedzkim jest to obecnie ponad 10% odbiorców, którzy korzystają z takich rozwiązań, a najpopularniejszą ofertą na rynku szwedzkim w tym momencie jest oferta, która opiera się na cenach hurtowych, czyli taka oferta, gdzie cena może nam się zmienić najczęściej raz w miesiącu, ale nie musi. I to jest mniej więcej te zmiany cen wynikają z kontraktów już terminowych, nie tych opartych o rynek spot, gdzie cena zmienia się co godzinę. I to, co obserwujemy na rynku skandynawskim, to to, że takie rozwiązanie, które się opiera o kontrakty terminowe, nie o rynek spot, czyli nie mamy zmiany ceny co godzinę, tylko co miesiąc. Mamy wtedy dostęp do cen hurtowych, ale w użytkowaniu jest to dużo wygodniejsze. Też pokazuje klientom, jak działa rynek, na czym polega ustalanie ceny energii elektrycznej i w domyśle wtedy ci klienci pewnie za kilka lat będą bardziej świadomie mogli korzystać z tych cen dynamicznych, bo musimy powiedzieć sobie uczciwie, że ceny dynamiczne są takim rozwiązaniem, które pozwala nam w dużo łatwiejszy sposób zbilansować sieć elektroenergetyczną. Zachęcają do użytkowania energii wtedy, kiedy ona jest najtańsza, kiedy sieć jest najmniej obciążona, a zniechęcają wtedy, kiedy energia jest najdroższa i sieć jest obciążona najbardziej.
Zrozumiałem to w ten sposób, że to, co się wydarzyło, jeżeli chodzi o wprowadzenie cen dynamicznych, trochę nazywa Pan to takim procesem oswajania rynku z możliwościami, jakie daje ten model rozwiązań i potem będziemy próbowali szukać benchmarku, bo Skandynawowie to robią i chyba im wychodzi z tego, co Pan wspomniał. To w takim razie teraz konkrety, jak daleko jesteśmy od umasowienia tego rozwiązania, jeżeli chodzi o ceny. To jest ten rok, czy raczej pod koniec tej dekady, Pana zdaniem?
Jeżeli chodzi o ceny dynamiczne, to ja nie nazwałbym ich oswajaniem rynku, tylko lekkim falstartem, też opierając się na tych liczbach, które podałem. Oswajaniem rynku nazwałbym nasze rozwiązanie, które proponujemy od końcówki zeszłego roku. Ta oferta nazywa się Market Price i opiera się właśnie o kontrakty terminowe notowane na giełdzie. Są to kontrakty miesięczne. Klient korzystający z naszej oferty co najmniej na 30 dni przed rozpoczęciem sprzedaży w danym miesiącu jest informowany od nas, jaką cenę będzie miał w miesiącu kolejnym. Co więcej, w regulaminie naszej oferty jest cennik standardowy, na który klient może przejść w każdej chwili. Polega to na tym, że jeżeli klientowi nie spodoba się cena, którą wyliczyliśmy mu w styczniu na marzec, do końca stycznia ma czas, żeby poinformować nas, że chce przejść na cennik stały.
I taką możliwość klient ma raz na 6 miesięcy. Polega to na tym, że jeżeli raz zdecyduje się przejść na cennik standardowy, musi na nim pozostać przez 6 miesięcy, później z powrotem może przejść na ceny rynkowe. Ja może odniosę to do roku 24 i początku roku 25. Jeżeli porównamy cenę, którą nasi klienci płacili w ofercie Market Price do ceny ustawowej, która wynosi na dzisiaj 62 grosze brutto za kilowatogodzinę, bądź do średniej ceny taryf sprzedawców z urzędu, która wynosi niecałe 77 groszy brutto, to w większości miesięcy w tym okresie klienci płacili poniżej 62 groszy, czyli poniżej ustawy zamrażającej cenę. Co to oznacza dla klienta? Oznacza to, że jeżeli skorzysta teraz z naszej oferty, to do końca września ma pewność, że nie zapłaci więcej niż ustawa, ale jest duża szansa, że może zapłacić mniej. Jeżeli nie będzie obowiązywała ustawa, nasz cennik standardowy, ten, na który klient może przejść, jeżeli nie odpowiada mu cena hurtowa, jest równy średniej obecnych taryf zatwierdzonych dla sprzedawców z urzędu, więc tutaj też jest prosta kalkulacja. Zapłacę maksymalnie tyle, ile wynoszą obecnie średnie taryfy sprzedawców z urzędu, bądź zapłacę mniej. Też ważnym aspektem jest to, że nie doliczamy tutaj opłat handlowych, tak jak to jest w przypadku tych ofert z cenami dynamicznymi. No i też główna różnica jest ta, o której powiedziałem, czyli tutaj w naszej ofercie klienta obowiązuje cena maksymalna z ustawy. Jeżeli korzystamy z ofert z cenami dynamicznymi, tymi zmieniającymi się co godzinę, to niestety tutaj ustawa nas nie chroni. Jeżeli w danej godzinie doby cena wyniesie 1500 zł za megawattogodzinę, to tyle będziemy musieli niestety zapłacić.
Na koniec naszego spotkania jeszcze chciałbym, abyśmy porozmawiali chwilę o segmentacji tego klienta indywidualnego, czyli biznesie, którym Pan się na co dzień zajmuje. Jak patrzymy sobie na poziom wiedzy, na zachowania konsumentów, to dzisiaj pracujecie z klientem docelowym, czy coraz częściej pomiędzy Wami a klientem pojawia się pośrednik, czyli firma, która gdzieś próbuje się umieścić na rynku i próbuje w imieniu tego klienta i na rzecz tego klienta z Wami negocjować inne stawki. Z kim tak naprawdę pracujecie w tej chwili?
Pracujemy głównie z klientami, są to klienci indywidualni, więc w tym segmencie rynku nie obserwujemy tego, o czym Pan mówi. To jest raczej domena klienta biznesowego. My skupiamy się bardziej na edukacji klientów i stawianiu się w roli eksperta, bo świadomość klientów indywidualnych niestety jest na niskim poziomie, więc robimy bardzo dużo, żeby oswoić klientów na przykład tą ofertą market price z tym, co to są ceny hurtowe, jak działa rynek energii, od czego zależą te ceny, no i też ostatecznie za co płacimy na fakturze, bo niestety jeżeli spojrzymy na swoją fakturę za dom, mamy tam kilkanaście opłat i większość odbiorców nie jest w stanie policzyć, co, komu i za co płaci.
Bardzo dziękuję za Waszą perspektywę i za spotkanie i powodzenia w rozmowach handlowych. Dziękuję za spotkanie.
Dziękuję bardzo.